Kurde, 30 lat prawie na karku. Trzeba by wreszcie zrobić coś fajnego w tym życiu. Portugalski w 50 dni, 10 maratonów w 10 miastach, wejście na czterotysięcznik w Alpach, podróż rowerem do Hiszpanii. Te i 7 innych wyzwań stanowić będzie szkielet projektu Rok Bez Granic, którego podjąłem się w tym roku. Podróże i sport to poza bliskimi mi osobami najważniejsze elementy mojego życia. Od zawsze to kochałem i od zawsze dawało mi to mnóstwo przyjemności. Ale w tym roku jest trochę inaczej, bo ten projekt ma swoją misję. Każdy z nas ma swoje demony, a ten projekt jest podróżą w głąb siebie w ich poszukiwaniu. Chcę pokazać Wam, że mimo wszystko można skopać im dupsko, że z każdej walki możesz wyjść zwycięsko. Kiedy odszedł mój brat, zrozumiałem, czym tak naprawdę jest nałóg. Ciężko znaleźć mi osobę, która miała tyle samo zainteresowań co on, która tak bardzo kochała życie. Obiecałem sobie wtedy, że chcę w swoim życiu zrobić coś dla osób, które się z tym mierzą, które w tej walce z tymi wspomnianymi demonami nie do końca sobie radzą. Nie jestem terapeutą, nie mam kompetencji, żeby pomagać w bezpośredni sposób, ale być może moją drogą jest to, że potrafię samego siebie zniszczyć, żeby na kanwie tego zbudować coś innego, żeby zbudować drugiego człowieka, zainspirować go i pokazać mu, że ze wszystkiego da się wyjść, z każdą przeciwnością losu da się wygrać i można czerpać z życia pełnymi garściami. Na ten projekt składać się będzie 12 bardzo trudnych w moim odczuciu wyzwań z szerokiego spektrum dziedzin sportowych, podróżniczych, mentalnych i emocjonalnych. Dla mnie będzie to stanowić jedną wielką barierę, którą muszę złamać, żeby na nowo odnaleźć samego siebie. Nie chcę nikogo motywować pustymi hasłami. Chcę pokazać Wam proces, ale chcę też pokazać Wam piękno życia. Pokazać, jak można wycisnąć jego esencję. Tylko tego się nie da zrobić samemu. Bez Sandry nigdy w życiu bym sobie nie poradził. Właśnie dlatego jest ona tutaj ze mną. Otóż bez tej oto osóbki żadna z tych rzeczy, które mają w tym roku stać się rzeczywistością, nie miałaby się prawa wydarzyć. To właśnie Sandra jest inicjatorką projektu Rok Bez Granic.
Coś w tym jest.
Sandra, które z wyzwań podoba Ci się najbardziej?
No, wydaje mi się, że wszystkie, ale najbardziej te, które jeszcze nie są ogłoszone, także nie będę nic zdradzać.
Może chociaż jedno.
Nie ma szans.
<laughs> Czy w którymś z wyzwań będziesz brać udział?
No myślę, że w podróżniczych to na pewno mnie zobaczycie, ale w sportowych <laughs> raczej nie.
Może pobiegniesz ze mną kawałeczek?
No może nie.
Może chociaż 2 kilometry.
No może 2, ale nie, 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 nie namówisz mnie na to.
A może 4? Jeszcze ją namówimy, zobaczycie. Jak myślisz, ile z 12 wyzwań uda mi się zrealizować?
No, szczerze nie stawiałabym na 12. Mimo wszystko myślę, że na pewno będzie jakiś tam gorszy czas, bo raczej to jest po prostu jest nieuniknione.
Dzięki za wiarę.
Natomiast myślę, że 9, 10 jest do zrobienia zdecydowanie.
Ostatnio ogłosiliśmy wyzwanie, w którym muszę nauczyć się w 50 dni języka portugalskiego. Jak myślisz, czy to jest do zrobienia?
Ja myślę, że to jest do zrobienia, chociaż ty za kadencji naszego związku uczyłeś się już chyba z 20 <laughs> języków. Był w tym jakiś arabski, chiński i tysiące innych. No ale trzymam kciuki, no próbuj.
Taka jest moja przypadłość. Nie będzie łatwy rok, co?
No dla ciebie na pewno nie.
Dla nas też nie dużo obowiązków, mało czasu, ale w sumie lubimy takie żyćko.
No. Jakoś damy radę.
Dużo podróży.
To akurat na plus. <laughs>
To może chociaż powiesz tak enigmatycznie naszym widzom, który miesiąc będzie najmocniejszy.
Grudzień.
Jedziemy z tym. Dzięki, że jesteś.
Dobra.
Uciekaj z kadru. Ja rok temu nawet nie planowałem żadnej działalności w social mediach. Instagram traktowałem jako platformę, gdzie można było wyleczyć swoje kompleksy, wstawiając zdjęcie z jakiegoś fajnego urlopu albo z innego ciekawego momentu w życiu. Ale za namową kilku osób, które bardzo szanuję, w tym również mojej Sandry, zrozumiałem, że może mam coś do przekazania, że może chciałbym z czymś się podzielić. Dlatego nie robię tego projektu dla pieniędzy, nie robię go dla zasięgów. Kiedy wreszcie zacząłem to robić, zacząłem pokazywać Wam moje życie w trzeźwości, wyruszyłem w rowerową podróż do Grecji w zeszłym roku, nie dojechałem do celu, zatrzymałem się na południu Serbii.
Kuba ma awarię, idzie srać w lasek. A tu przy pięknym... Gdzie oni są? Jest kemping.
Ale dostałem od Was tak dużo dobrej energii, tak dużo wiadomości, w których pisaliście mi, że to Was inspiruje, że to ma dla Was znaczenie, że to jest ciekawe. I wtedy coś mnie uderzyło. Zrozumiałem, że wielu z nas tkwi w tym samym miejscu. To wszystko dało mi poczucie sensu. Tym sensem jesteście Wy i każda wiadomość od Was. Dzięki temu ja sam mogę siebie odnajdywać. Pomimo wymagającego charakteru tych wyzwań, to wcale nie jest projekt sportowy. To jest projekt o tym, jak się nie poddać, jak nie zawrócić, kiedy robi się ciężko. On ma być prawdziwy, ma pokazać zmęczenie, ma pokazać momenty zwątpienia, ma pokazać to, że czasami jest w porządku, jeśli sobie z czymś nie radzisz. Ale na koniec dnia on ma przede wszystkim pokazać, że każda granica, która pojawia się w Twoim życiu, jest możliwa do przekroczenia. Muszę pamiętać i uważać na to, żeby nie zburzyć klocków, które do tej pory w życiu poukładałem. Poza tym projektem mam również życie, które bardzo sobie cenię. Zbudowaliśmy z moją ukochaną codzienność, w której świetnie się odnajdujemy, która już teraz jest dla nas swego rodzaju spełnieniem i naprawdę nie mogę tego stracić. Zaczynamy już w czwartek od biegu na 365 km w maksymalnie 200 godzin, ale pykniemy to szybciej, ekipo, bo jestem tak naładowany energią, że gdybym mógł, to zacząłbym już teraz. Będę dzielił się wszystkim, wzlotami, upadkami, bez słodzenia, bez lukrowania. Będę pokazywał życie takie, jakim jest. Dlatego nie chcemy z Sandrą w tym roku być sami. Będziemy zaszczyceni, jeżeli wyruszycie w tę podróż razem z nami. Startujemy!
Wystarczy już tych mądrości. Czas, abyście posłuchali kogoś mądrzejszego ode mnie. Przed państwem Kornel oraz Aleksander. Panowie, co sądzicie o swoim wujku?
Mhm.
Jest super.
Tak. Silny jest.
Młody jest.
Ile?
Szalony.
Śpi 4 godziny dziennie i zasuwa.
Co suwa, jak ta lala. <laughs> Wesoły. <laughs>
Nie pije alkoholu rok.
Gratulacje.
Które wyzwanie z projektu Rok Bez Granic najbardziej wam się podoba?
To, że musisz pojechać samochodem w dane miejsce.
Tak, zepsutym.
Nie zepsutym, tylko najtańszym.
Najtańszym.
Ponieważ ten rok bez granic ma 365 dni.
Inaczej. I w te 365 dni wujek robi 10 najlepszych wyzwań.
<laughs> Tak.
12, które wy wymyślacie.
Nauka portugalskiego w 50 dni. Klasa czy obciach?
Jak dasz radę, to klasa.
Obciach.
Nie uczyłbyś się?
Nie.
Podróż najtańszym samochodem z OLX do Mołdawii. Klasa czy obciach?
Obciach, lepsze Porsche.
<laughs> Wielka klasa.
Panowie, ile spośród 12 założonych wyzwań uda mi się zrealizować waszym zdaniem?
Tak 6 albo 7.
<laughs>
Muszę przebiec 10 maratonów w tym roku w fajnych miastach. Wybierzcie po jednym mieście.
Okej. Bydgoszcz.
<laughs> Czekaj to Kalisz. <laughs> Chyba znasz kawał o Kaliszu?
Nie.
<laughs> Powoli. <laughs> Przytniesz to. Powoli mijaj. <laughs> Powoli mijaj Kalisz. <laughs>
<laughs>
Powoli. Powoli mijaj Kalisz.
Rok bez granic. 12 wyzwań, 12 miesięcy i jedno hasło przewodnie. Just trying to live.